Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale TNET. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić Levana testnet. Bardzo krótki testnet. Zajmie dosłownie dwie trzy minuty. Od razu powiem, że za tego testneta mogą dropa nie dać, bo żadnych informacji nie ma, nic nie obiecują i rzeczywiście mogą po prostu nie dać. Ja Wam wytłumaczę, dlaczego ja go będę robił i dlaczego Wam też polecam zrobić. Na to są dwie główne przyczyny. Pierwsza przyczyna jest taka, że Twitter score jest czterdzieści cztery u tego projektu. On się budował w ekosystemie Luna, no ale po majowych wydarzeniach, jak wiecie, Luna, można powiedzieć, już nie jest graczem na rynku i wszystkie projekty z tamtej ekosystemy przenosiły się do innych ekosystemów i ten przeniósł się na ekosystem Cosmos. I teraz tutaj bazuje. Na niego był nawet podpisany i jest podpisany Do Kwon, co już mówi o projekcie dużo. Także jest podpisane bardzo dużo osób z funduszy, które zainwestowali w ten projekt, na przykład Dragonfly. No i Twitter score czterdzieści cztery przy trzydziestu tysiącach subskrybentów to jest bardzo dobry score. A druga przyczyna, dlaczego ten testnet warto jest zrobić, jak już wspominałem na początku, on po prostu jest bardzo krótki i zajmie Wam dosłownie dwie trzy minuty. Jak zawsze wszystkie potrzebne linki będą pod filmem. Nie zapomnijcie wstawić lajka, zasubskrybować. Jak zawsze wspominam, jestem Wam bardzo wdzięczny za każdą aktywność. To mi daje po prostu jeszcze więcej motywacji do rozwijania mojego YouTube kanału, bo ja widzę, że Was to interesuje i wiem, że ja robię to po prostu nie dla siebie, a dla Was, żeby się podzielić z Wami informacją. Także polecam wejść na Telegrama i Twittera. Na przykład o tym w projekcie jeszcze z cztery pięć dni temu wspominałem na Telegram czacie, że prawdopodobnie będę ten film robił, bo mi się projekt spodobał. Dlatego jeżeli będziecie tam, to na pewno możecie mnie się coś spytać albo dowiedzieć się informacji wcześniej niż na YouTubie. A my zaczynamy. Będzie nam potrzebny Keplr Wallet, żeby zrobić ten testnet. Jeżeli jeszcze go nie macie, ja nie będę pokazywał, jak go instalować i zakładać. Zakładanie tego portfela jest bardzo proste na poziomie MetaMasku. Jeżeli będziecie mieli jakieś problemy, po prostu znajdziecie instrukcję na YouTubie. Ja już Keplr mam, dlatego przechodzimy po prostu bezpośrednio do testowania. Naciskamy Connect Wallet, Approve, Approve, czyli prosi po prostu przejść na tą sieć Dragonfire jeden. Pojawił się sieć Dragonfire, naciskamy kran, przechodzimy weryfikację.
Jak widzicie, w ciągu trzydziestu sekund pojawią się środki do testowania. Naciskamy Market i tutaj jest pięć par. Po prostu testujemy każdą parę. Naciskamy Juno najpierw, Buy, Call, dodajemy plus, Continue. Jak widzicie, mam tysiąc Juno do testowania i pięć tysięcy U S D C. Wezmę tysiąc, Continue, Approve. Wyskoczyło coś takiego, ja już na innym komputerze to robiłem. Jeżeli coś takiego wyskakuje, naciskacie Help i opisujecie, co tu robiliście i dodajecie screena z tym błędem. Też będzie bardzo przydatne. Ja to zrobię po prostu później, żeby nie przedłużać. Naciśniemy Sell, plus, Continue. Weźmiemy tyle, Quantity dwadzieścia, Continue, Approve. Jak widzicie, udało się. Idziemy następną parę. Weźmiemy też Sell, plus, Continue, dwa, Continue, Approve. Jak widzicie, się udało. Idziemy dalej. Atom. Tutaj zrobimy buy, plus, continue. Weźmiemy na dwieście, continue, approve. Idziemy na czwartą parę, Osmo. Też kupimy, plus, też na dwa tysiące, na dwieście, approve. Też się udało. I ostatnia para, tu zrobię sell, plus, continue, continue, approve. Jak widzicie, wszystko się udało. Jeżeli, jak już wspominałem, wyskoczy Wam błąd, po prostu robicie screena i w helpie go opisujecie. Też się przyda. Teraz naciskamy My N F T. Ja pokażę po prostu, co można jeszcze zrobić. Connect Keplr, Connect, Approve. Tutaj widzicie, jest czas, to nas nie interesuje. To jest dla tych, którzy mają N F T, my ich nie mamy. Naciskamy Games i tu są dwie gry. To są arkadowe gry.
Stare. Ja ich przeszedłem, zajęło około godziny na obie gry i można po prostu zrobić tweeta, że ich przeszedłeś. Mi nawet osoby, które odpowiadają za projekt, odpisali na tego tweeta. Czy za to dadzą, czy nie, ja też niestety nie wiem. Pokazuję, co można zrobić, jeżeli macie czas i chęć. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego testnetu, zapraszam w komentarze. A na tym testnet się kończy. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.